Dzisiaj na multi do Food czeka Was pyszny i bardzo ciekawy pojedynek z gumą do żucia i czekoladą. Będzie pysznie, wesoło i klejąco. Spodoba się Wam. Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Jakie to straszne, Mary, przykro mi, ale śpiewanie nie jest twoją mocną stroną. Lepiej bądź cicho. Dobra, myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Ojej, jaki wielki kubełek lodów czekoladowych. Ale fajnie. A ja mam gumę do żucia. Ale jest pikantna. Jak guma może być pikantna? Spróbuj, a się przekonasz. Mary, no dalej, pospiesz się i próbuj. Też jestem ciekawa, jak to smakuje. Słuchaj, to nie jest takie złe. Ja nawet... Ajej! A nie, nie podoba mi się to. Jak to piecze! Tylko nie we mnie, nie we mnie kieruj te płomienie. Dlaczego tu jest tak gorąco? Może powinienem otworzyć okno? A, dobra, później. Nigdy nie próbowałam czegoś ostrzejszego. To jest po prostu okropne. Płonę od środka. Co ty robisz? Dlaczego psujesz mój lodowy poczęstunek? Czy nie możesz pomóc swojej przyjaciółce? Proszę, prawie ich nie jadłam. Może nie jadłaś, ale zostawiłaś w nim swoje rzęsy. Chciałam lody czekoladowe, a nie lody o smaku włosów. A tak, zgubiłam je. Gotowe. I jak ja mam teraz to jeść? Dobra, coś wymyślę. Kiedy byłam mała, ciągle robiłam ogromne babki w piaskownicy. Dlaczego nie zrobić ich ponownie? Ojej, ale super! Pierwszy raz widzę babki z lodów. Jedzenie w ten sposób jest bardzo wygodne. To wręcz genialne. Ale super! Jakie to jest pyszne! Palce lizać. Może nie powinnaś jeść tyle lodów. Zaczynasz się robić sina. Wszystko będzie... O nie, Lili zamarzła. Uratuję cię. Moja super ostra huba buba powinna wystarczyć. O, to naprawdę dobry sposób na rozgrzanie się. Jest bardzo ostra. Chyba zaraz wybuchnę. Ups. Nie sądziłam, że wybuchnę tą stroną.
Wow! To ogromna czekoladowa huba buba.
Yummy.
A Jess ma o wiele mniej. I co z tego, ale moje smakują lepiej. Mają smak gumy balonowej. To lepsze niż czekolada. Ej, a gdzie jest moja guma do żucia? To niesprawiedliwe. Wszystkie opakowania są puste. Co ja będę żuła? To jest bardzo okrutny żart. Nie można się tak naśmiewać z ludzi. A według mnie to bardzo śmieszne. Może chociaż tutaj coś będzie. Hurra, to guma! No to całkiem inna sprawa. Teraz mogę cieszyć się jej smakiem. Jest nawet mniejsza niż myślałam. Co z tego, ale jest pyszna. To niesamowite. Dla tego smaku warto było poświęcić czas na przejrzenie wszystkich pudełek.
Okay.
Teraz patrz i ucz się, bo pokażę ci to tylko raz. Takiego balona nie zobaczysz nigdzie indziej. <laughs> Tak, co za mistrzowska klasa. Nawet mój pies potrafiłby lepiej puszczać balony. Pokażę ci, jak wygląda prawdziwy balon. Jak tu dużo czekoladowej huby buby. To właśnie nazywam szczęściem. Wow, naprawdę duża porcja. Cindy, może się ze mną podzielisz? To byłoby sprawiedliwe. Nie sądzę. Jedyną sprawiedliwą rzeczą będzie, kiedy sama zjem całą tę gumę. I tak właśnie zrobię. A teraz nadmucham największego balona, jakiego kiedykolwiek w życiu widziałaś. Brawo! Balon naprawdę jest bardzo duży, to znaczy, że będzie bardzo głośno pękał. Zobaczmy. A co ty zrobiłaś? Teraz jestem cała brązowa. Znowu nie zdążyłaś do łazienki? To nie jest śmieszne. A tak przy okazji jestem teraz bardzo smaczna. Ciekawe, gdzie są nasze kolejne smakołyki? Wow! Czy to cała fontanna czekolady? Tak, to czekolada! A ja mam gigantyczną gumę do żucia. Uwielbiam różową hubę bubę. Jest jej całe mnóstwo. Pyszności.
Czemu nie mogę jej oderwać? A! Lili, nic ci nie jest? Wszystko w porządku? Tak, jest okej. Co ty masz na głowie? Na głowie? A, to! To kapelusz z gumy. Jest bardzo poręczny. I jest też pyszny. A, no dobra. No to teraz ja zaczynam. Jakby ją zjeść? Samo picie jest nudne. Potrzebuję czegoś... Wiem! Lizaka!
Yes!
Andy, jeśli nie masz nic przeciwko, to pożyczam. Dzięki temu jedzenie czekolady stanie się o wiele łatwiejsze, a co najważniejsze, smaczniejsze. Chcę ogromnego czekoladowego lizaka. Niech będzie większy niż cała fontanna. Ale on będzie naprawdę ciężki. Nie pomyślałam o tym. Ale to nie szkodzi, trzymam go. O nie! Tak, ten chupa chups jest za ciężki. Przynajmniej teraz też masz smaczny kapelusz. Tak, tylko że czekoladowy. Pasują nam. I do tego są pyszne. Super, podoba mi się. Jestem zachwycona. Żelkowe robaki, super! Ja też mam robaka, tylko mój jest czekoladowy. Cieszy mnie to, ponieważ bardziej lubię czekoladę niż żelki. Co za aromat! Smak też jest rewelacyjny.
Come on!
Yummy.
Super! Jess, może chciałabyś trochę czekolady? Tak, nie odmówiłabym. Chcesz, ale nie dostaniesz, jest cała moja. Chyba nie wiesz, co to maniery. Cindy, jesteś taka niechlujna. Przestań przynudzać, Jess. W dodatku wyhodowałaś sobie czekoladowe wąsy. I wiem, czego ci jeszcze potrzeba. Trzeba uzupełnić twój wygląd. O monokl i czarny kapelusik.
What? Yeah!
Super, teraz jesteś podobna do mojego dziadka. Daj mi spokój, to nie jest śmieszne. A poza tym czekoladowe wąsy są przepyszne. A ty dlaczego nie jesz? Zaczynaj, już dawno pora. Tak, teraz czas na mojego robaczka. Ja bym też go z chęcią spróbowała. Ale on jest mój i jeść go będę tylko ja. Ej, oddaj to! Nie mogę, przykleił mi się do ust. Oddaj, powiedziałam, że jest mój. No teraz jest sprawiedliwie. Ja też mogę zjeść smacznego robaczka.
Tak, jest naprawdę dobry. Ale dlaczego taki mały? Cindy, ukradłaś mi jego część. Nieprawda! Subskrybujcie kanał multi do Food, żeby oglądać smaczne i bardzo zabawne filmy. Spodoba się wam, będzie naprawdę fajnie.